Patrzcie, jakie ma futerko! Taki mięciutki misiu pysiu. Ale stój. Zastanawialiście się kiedyś, czym różni się ogier od wałacha? Czy wiecie, że każdy wałach był kiedyś ogierem? Ale po co robić wałacha z ogiera? Otóż ulubionym zajęciem ogierów jest robienie małych źrebaczków z klaczami. A jeśli właściciel nie chce już mieć ogiera, kastruje naszego konika i wychodzi wałaszek, tak jak na przykład Light i Finn. Jak chcecie się dowiedzieć, co trzeba zrobić ogierkowi, żeby stał się wałaszkiem, to niestety nie powiem wam tego, bo nie chciałabym tego mówić na moim kanale, ale możecie sobie wygooglać. Wałaszki są grzeczniejsze i łatwiej je utrzymać, ponieważ nie interesują się klaczami w swoim otoczeniu. Po tereniku Lajcik sobie je trawkę, żeby sobie trochę odpoczął, zjadł sobie, bo na pastwisku już nie mają aż tak dużo trawki.